Cześć wszystkim. Słuchajcie, no, miała być dzisiaj sesja, miało być dzisiaj posiedzenie Sejmu, które zostało odwołane na ostatnią chwilę wczoraj, dlatego że jak wiecie, Prawo i Sprawiedliwość trochę ma tam bałagan w swoim archeo, muszą to sobie poukładać. Pomyślałem sobie więc, że to doskonały, doskonały moment, żeby przypomnieć, co działo się na posiedzeniu Sejmu w ubiegłym tygodniu. Mieliśmy w środę i w czwartek posiedzenie. W środę mieliśmy dyskusję nad kilkoma nowymi podatkami. Najpierw Prawo i Sprawiedliwość przepchnęło przez Sejm to, co nazwali sobie estońskim C I T-em, co oczywiście z estońskim C I T-em nie ma nic wspólnego. Ja to nazwałem pistońskim C I T-em i tłumaczyłem, dlaczego akurat tak, akurat tak ostro to oceniam. Następnie mieliśmy dużo gorszy temat, ponieważ dokonało się uchwalenie likwidacji ulgi abolicyjnej dla Polaków mieszkających w Polsce, pracujących za granicą oraz <coughs> przepraszam, oraz niestety przeszło przez Sejm wprowadzenie C I T u dla spółek komandytowych. To były tematy tego dnia, chociaż oczywiście, oczywiście działo się jeszcze trochę więcej różnych innych rzeczy, ale o tym już za chwilkę. Na razie zapraszam do obejrzenia tych dwóch wypowiedzi z mojej strony na te tematy, o których przed chwilą wspomniałem.
Szanowna Pani Marszałek, rozmawiamy tutaj o kolejnym podatku. W tym przypadku oczywiście będzie to podatek znowuż udawany, że go nie ma. Patrzę na salę, znowuż w sektorze Prawa i Sprawiedliwości osób jeden, pan sprawozdawca. Dosyć takie, no <clears throat> powiedziałbym, smutne. Tylko teraz należy powiedzieć też jeszcze kilka słów do tych, którzy rzeczywiście nas dzisiaj słuchają. Tu podczas tej dyskusji słuchają. To są Polacy, którzy pracują za granicą. Polacy, którzy y, niestety taką mają karierę zawodową. Niestety mówię, ponieważ w większości przypadków to nie są ludzie, którzy zdecydowali się rozwijać się zawodowo za granicą i mieszkać dalej oficjalnie albo ich rodziny zostawić tutaj w Polsce. To są ludzie, którzy przeżyli swoje osobiste tragedie. To są ludzie, dla których Polska była niewystarczająca, nie miała oferty. To są ludzie, którzy nie odnaleźli się na naszym rynku pracy, ponieważ na naszym rynku pracy albo tej pracy nie było, albo praca była tak mało opłacalna, że jak zobaczyli, jak wyglądają oferty za granicą, to stwierdzili, że tam będzie o wiele lepiej i tam sobie jakoś poradzą. To są ludzie, którzy często zostawili swoje żony, dzieci na przykład, albo mężów, rodziny, pracują tam, przysyłają pieniądze tu. Przyjeżdżają tu, żeby spędzić trochę czasu, następnie wyjeżdżają tam znowuż, żeby zarobić, żeby było na dalszy ciąg, na dalsze życie. To są ludzie, którzy się poświęcają dla swoich rodzin, a mimo to pozostają patriotami, zostają tu w Polsce, ich rodziny są tu w Polsce, oni te przy-, pieniądze przywożą tutaj do Polski, tutaj je wydają w większości.
No i co chce zrobić Prawo i Sprawiedliwość? Prawo i Sprawiedliwość chce ograniczyć ulgę abolicyjną. Chce zrobić wszystko, co się da, żeby ściągnąć z tych ludzi dodatkowy podatek. Chce zmusić tych ludzi do płacenia dodatkowego podatku, którego mogliby nie płacić, gdyby nie to, że Prawu i Sprawiedliwości sypie się wszystko i to absolutnie ze wszystkich stron. Nie mają żadnego pomysłu, ale pomysłem nagle okazuje się zdarcie jeszcze dodatkowych pieniędzy z ludzi, którzy pracują za granicą. To jest uderzenie w Polonię naszą jeszcze większe niż to, co zrobiliście podczas tak zwanych wyborów udawanych korespondencyjnych, gdy większość była odcięta od możliwości do głosowania. To jest skandal. Dla tych ludzi to jest tragedia. Hańba wam za taką decyzję. Dziękuję, szanowna pani marszałek, Wysoka Izbo. Ciekawostkę na początek powiem. Sektor Prawa i Sprawiedliwości. Dyskusja na temat estońskiego tak zwanego C I T u. Posłów obecnych na sali widzę jeden. Dziękuję, szacunek, panie pośle. Chociaż jeden, chociaż jeden. Sprawozdawca, to nawet nie poseł. Sprawozdawca to musi, dobrze. No cóż, żeby tak takie rzeczy budziły emocje, a nie inne, którymi się tutaj zajmujemy. Proszę państwa, Prawo i Sprawiedliwość wprowadza w tym momencie coś, co nazwało sobie marketingowo estońskim C I T-em. Natomiast no niestety, niestety z tym estońskim C I T-em to tak średnio jest. Tu już usłyszeliśmy poprzednie wypowiedzi, mniej więcej już to było wszystko opisane, ale powtórzmy sobie szybciutko. Innowacje wprowadzają. Innowacje, która w Estonii funkcjonuje już od dwudziestu lat i spokojnie sobie tam żyje i nasi włodarze, ani ci obecni przez pięć lat ostatnich, ani poprzedni przez osiem lat ostatnich nie byli chętniejsi, wcześniejszych osiem lat nie byli chętni, żeby się tym zająć. Bardzo prosta rzecz, bardzo prosta rzecz, spółka, spółka nie wypłaca, dopóki nie wypłaca dywidendy, dopóty nie płaci podatku dochodowego. Naprawdę łatwe rozwiązanie. Oni tam w Estonii mają system podatkowy, na dzięki któremu spędzają dziesięć razy mniej czasu niż Polacy na rozliczaniu się. No i teraz dlaczego ten, ten podatek, ten estoński C I T to nie będzie rzeczywiście estoński C I T? Po pierwsze, u nas powstało mnóstwo różnych obostrzeń, dodatków, takich pomysłów, które sprawiły, że nikt z tego nie skorzysta. I do tego na tym będę chciał puentować, ale wymieńmy to. Taka spółka musi mieć co najmniej trzech pracowników. Muszą być odpowiednie limity przychodów. Spółki nie mogą mieć innych udziałów, innych spółek. Udziałowcy nie mogą być spółkami. Wymuszone nakłady inwestycyjne. Więc wykluczacie państwo z tego całkowicie duże firmy, bo one sobie jakoś poradzą. Małe również z tego wykluczacie. Właściwie wrzucicie w to najmniejsze firmy, te najmniejsze, które, które będą bardzo nieliczne.
Potem będziecie się chwalili, że wprowadziliście przecież estoński C I T. Tak jak chwalicie się tym, że obniżyliście podatek dochodowy, wtedy kiedy przy okazji podwyższyliście najniższą krajową, która spowodowała, że wzrosła średnia krajowa, co spowodowało, że wzrósł obowiązkowy ZUS. I de facto to sprawia, że ta obniżka podatku dochodowego do niczego tak właściwie nie doprowadziła. Dla osób, które prowadzą jednoosobowe działalności gospodarcze, taka obniżka de facto doprowadziła do tego, że razem z tym ZUS-em doszło do podwyżki obciążeń podatkowych. Więc, szanowni państwo, jeżeli chcecie pomagać, jeżeli rzeczywiście chcecie pomagać, no to może należałoby wziąć pod uwagę te wszystkie uwagi, które tutaj były, nasze poprawki, które doprowadziły do tego, by, że rzeczywiście byłby to estoński C I T, ale taki naprawdę estoński C I T, ten estoński C I T, a nie ten pisowski C I T, wtedy moglibyśmy się zastanowić, wtedy moglibyśmy to poprzeć, ponieważ estoński C I T, ten prawdziwy, jest jak najbardziej dobrym rozwiązaniem. Tylko problem polega na tym, że za każdym razem, gdy PiS się za coś bierze, to za każdym razem kończy się to właśnie w taki sposób. I pytanie brzmi, jak długo tak się da, tak się da egzystować, ponieważ dzisiaj będziemy za chwilkę jeszcze poruszali inne tematy. Takie tematy, w których będziecie chcieli przykręcić śrubę jeszcze bardziej. Tutaj chcecie pomagać, ale jak już chcecie pomagać, no to kurczę, pomóżcie, a nie zróbcie tak, żeby aby przypadkiem nikt z tego nie skorzystał. Także czekamy na te poprawki, mamy nadzieję, że do nich dojdzie. Mamy cały czas nadzieję, póki ostatnie głosowanie się nie odbyło, że estoński C I T będzie estoński. Natomiast jeżeli zostanie pisowski, to Konfederacja nie będzie go popierać. Dziękuję bardzo.
W trakcie sesji głosowań Prawo i Sprawiedliwość popełniło jeden kolosalny błąd, to znaczy przepchnięto przez Sejm przypadkiem poprawkę, która daje wszystkim lekarzom w Polsce podwyżkę o sto procent pensji na czas trwania pandemii koronawirusa. Oczywiście oni tego nie chcieli. Oni chcieli zrobić tak, że tylko ci, co pracują przy samym koronawirusie, nie zauważyli zwyczajnie. <coughs> No i tam w środę był ogromny popłoch na ten temat. Później musieli to <coughs> naprawiać następnego dnia, ale o tym w następnym odcinku. Jak widzicie, jestem w swetrze i troszkę kaszlę, to dlatego, że niestety złapałem koronawirusa, ale o tym koronawirusie też będę mówił już w następnych odcinkach. Tymczasem zapraszam jeszcze dziś na kanał Maasha, na którym będzie opublikowany nowy odcinek Minęła X D dwadzieścia z moim udziałem. Wczorajszy program z redaktor Holecką. Zapraszam serdecznie do oglądania.